Kobieta w Lublinie pomyliła gaz z hamulcem i wjechała do żłobka. W sumie uszkodzenia Porsche są małe do szkód, jakie wyrządziła w budynku. Jak widać, lekkie wgniecenie tylko. A wy, drodzy rodzice, pamiętajcie, żeby przy odbiorze dziecka ze żłobka czy z przedszkola nie pomylić hamulca z gazem.
O. Ty, spieszyła się odebrać dzieci.
Wjeżdżać salon?
No. Kurde. A mówią, że w Lublinie nie ma salonu Porsche. No to jest.
Ej, przywaliła siebie. Ej, mama się przypał.
Maskę, no to ja myślę, że tu
A na całym się polecam.
to będzie porysowany.